Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji. Oddolna inicjatywa wychowanków profesora, tak trzeba to nazwać, ale oddolna inicjatywa z inicjatywy Magdy Dziewguć tutaj przede wszystkim. Natomiast ja bym prosił teraz o otwarcie konferencji Jego Magnificencję rektora Szkoły Głównej Handlowej Piotra Wachowiaka i prodziekana Kolegium Zarządzania Finansów Michała Matusewicza.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że widzimy się w tym nowym budynku. Widzicie Państwo, jaki ten budynek jest piękny. Żałuję, że profesor nie doczekał otwarcia tego budynku, bo bardzo mi kibicował, żeby został on wybudowany, bo znając profesora Piotra Płoszajskiego, w tym budynku by się bardzo, bardzo dobrze czuł, bo lubił takie budynki nowoczesne, budynki, które wyzwalają kreatywność, wyzwalają przedsiębiorczość, a na pewno ten budynek na to pozwala. Proszę Państwa, no, trudno po 5 miesiącach jeszcze bez emocji wspominać pana profesora Piotra Płoszajskiego, bo wszyscy myślimy, że on jest z nami, że oddalił się na chwilę, wyjechał gdzieś za granicę na wykłady, które też uwielbiał. No ale niestety jest taka prawda, że już z tych wykładów do nas nie wróci. Na pewno patrzy z góry dzisiaj, jestem o tym święcie przekonany i pewnie by był dumny, chociaż był osobą bardzo skromną, że to z inicjatywy uczniów, co jest ważne i ja też bardzo dziękuję, spotkaliśmy się tutaj i też będziemy w nietypowy sposób wspominać pana profesora, ale on był taki, on, jak wiecie, był nietypowy. Był nietypowy, wychodził ze swojej strefy komfortu, poszukiwał innowacyjności, miał zawsze swoje zdanie, często to zdanie było krytyczne, stawiał niekiedy do pionu, jak ktoś tam się wychylił niepotrzebnie, ale był człowiekiem wspaniałym, a ja mogę powiedzieć, że był wspaniałym przyjacielem, bo z panem profesorem mieszkaliśmy w jednym domu, przyjaźniliśmy się, bywaliśmy u siebie, nie w jednym mieszkaniu, ale na Żoliborzu w jednym bloku, ja w klatce pierwszej, on w klatce czwartej.
Powiem tak, też był doskonałym strategiem i taki może przykład. Mieszkał na trzecim piętrze bez windy. I kiedyś mówi tak: Piotrze, ja się wyprowadzam stąd. No to była dla nas taka pierwsza rozpacz i mówimy, jak nas zostawisz w ogóle? A on mówi, słuchaj, ja chcę się wyprowadzić, kiedy ja mogę jeszcze wejść na to trzecie piętro, a nie wyprowadzić się, kiedy już nie będę mógł wejść na to trzecie piętro. I to, proszę Państwa, pokazuje, jaki Piotr Płoszajski, nasz drogi profesor, jakim był strategiem. Nie tylko w działaniu na uczelni, czy w kontaktach z biznesem, o czym będziecie Państwo na pewno wspominać, ale strategiem w swoim życiu prywatnym. Wczoraj akurat miałem możliwość spotkania się z panem profesorem Belką, pewnie znana Państwu osoba, z którą pan profesor Płoszajski studiował. Profesor Belka był na pierwszym roku, profesor Płoszajski był na piątym roku, bo jak wiecie, kończył Uniwersytet Łódzki. I pan premier, pan profesor mówi, on taki był już w czasach studenckich. On rządził tym wydziałem. Wtedy taką znaczącą organizacją było ZSP w jego czasach. Mówi tak profesor Belka, przewodniczący ZSP nic nie miał do powiedzenia, bo rządził Płoszaj. I to jest, proszę Państwa, tak od czasów studenckich. Miała być z nami żona pana profesora Płoszajskiego, pani Joanna, ale wczoraj niestety napisała, że no nie jest jeszcze w stanie i gotowa, chociaż miała mieć opiekę mojej żony i drugiej przyjaciółki, ale jednak stwierdziła, że nie jest w stanie jeszcze przyjść tutaj i spotkać się z nami, bo rzeczywiście bardzo przeżywa śmierć męża, ale prosiła, żeby przekazać Państwu po pierwsze pozdrowienia, podziękować za to, że dzisiaj będziemy wspominać pana profesora i za to, że o nim pamiętamy i myślę, że pamięta O takiej osobie wspaniałej jak pan profesor zawsze będziemy pamiętać i zawsze będzie nam mówił z góry te swoje mądrości jako wspaniały dydaktyk, bo rzeczywiście był mistrzem dydaktyki godnym naśladowania. No jak ja patrzyłem, proszę Państwa, jak przygotowywał się do wykładu czy do zajęć, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale miał chyba katalog 1000 albo więcej slajdów i on tylko tak pomieszał, pomieszał między tymi slajdami, no i wyszedł wspaniały, wspaniały wykład, gdzie wszyscy słuchali z otwartymi ustami. Ale także był wspaniałym naukowcem, także był wspaniałym rektorem, prorektorem naszej uczelni, dyrektorem katedry. A co najważniejsze, myślę, bo te funkcje różne można wymieniać, ale na pewno powiemy, że był wspaniałym człowiekiem i takiego właśnie pana profesora zapamiętamy jako właśnie wspaniałego człowieka, który chętnie spotykał się z ludźmi, który chętnie rozmawiał z ludźmi, wsłuchiwał się, dawał dobre rady. No i z natury rzeczy był osobą bardzo, bardzo optymistyczną. Od razu, jak tylko człowiek zobaczył parking, to wiedział, że pan profesor jest, bo piękny Jaguar zawsze stał na tym parkingu. No, trochę wzbudzał u niektórych zazdrość, że jeździ takim pięknym samochodem. Jeszcze raz, proszę Państwa, chciałbym Państwu bardzo w swoim imieniu, całej społeczności podziękować za zorganizowanie tego spotkania i myślę, że dzisiaj jest ten czas, żeby po 5 miesiącach od śmierci pana profesora jeszcze go powspominać jako właśnie osobę bardzo dobrą, życzliwą, Osobę, która miała doskonałe kontakty z biznesem i myślę, że była bardzo dobrym nauczycielem dla nas wszystkich, nie tylko dla studentów, ale również dla biznesu, bo pokazywała pewne kierunki, otwierała pewne drzwi, które nie były otwarte. I na pewno jeszcze jedną cechą pana profesora było to, że umiał się komunikować językiem prostym, czyli przekładał te teorie zarządzania i te różne teorie na język taki bardzo użyteczny, który Państwo jako osoby, które działacie w biznesie, mogły być przełożone i wykorzystane od razu. Jeszcze raz bardzo, bardzo Państwu dziękuję. No i powspominajmy jak najbardziej życzliwie pana profesora Piotra Płoszajskiego, bo na to na pewno zasługuje. Dziękuję bardzo.